Witajcie moi drodzy bardzo, ale to bardzo serdecznie z tej strony Ninja Games. A to jest nowa gra na moim kanale, która nazywa się LEGO Batman dwa, słuchajcie. Ponieważ pisało mi kilka z was, żebym nagrał grę LEGO Batman Video Game, ale niestety, słuchajcie, gdzieś zgubiłem tą płytę, bo to na płycie miałem tą grę. I słuchajcie, postanowiłem, że skoro nie mam LEGO Batman Video Game, bo gdzieś ją zgubiłem, no to będę nagrywać LEGO Batman dwa. Co wy na to? Jeśli tak się zgadzacie, no to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. No i oczywiście gra jest z polskimi napisami, więc kontynuujemy nasze przygody.
Fans of billionaire industrialists are in for a treat tonight as frontrunners Bruce Wayne and Lex Luthor face off at the annual Man of the Year award ceremony.
To znaczy, zaczynamy naszą przygodę.
Yes, it's Gotham's very own Playboy philanthropist versus some bald guy from Metropolis. Here at Gotham City News, we're rooting for the home team. Go Bruce!
No, dawaj Bruce, dawaj. O, mamy Lexa Luthora.
Hmm. Hmm?
<laughs> No i mamy Bruce'a. Wiadomo, że zanim będą tutaj szaleć.
Lex, I'm surprised you took time away from your presidential campaign and came all the way to Gotham City for this.
Oh, dear lady, as a nominee, it's my pleasure and privilege to be here.
Especially if you win.
And now, ladies and gentlemen, the moment you've all been waiting for.
No, dawać, dawać.
This year's Man of the Year award goes to Bruce Wayne.
Ej, przecież ja już wiedziałem, to nie fair.
Next year, buddy.
Troszkę te napisy są źle zrobione, słuchajcie. O, buzi. Joker. No ładnie. Już każdy chyba się domyśla, nie?
Who has been there for you? One man who has made it his mission to improve the lives of people around him. He has remodeled our buildings, helped keep our banks free of unnecessary clutter.
Przebieranko.
You have always shown your appreciation.
I dzwonimy, słuchajcie, do Robina. I zaraz Robin też będzie.
Hmm.
And why stop now?
Siema, Joker. Witam cię bardzo gorąco. Znaczy bardzo chłodno, ponieważ teraz jest niezbyt za ciekawa pogoda.
A standing ovation? Did not expect that, but I'll take it, and also everything else.
Riddle me this. What's green and found in your wallet? Uh, money. Um, no. Not anymore!
Sorry to rain on your parade, my dear.
Thanks so much.
No thanks. I don't want to get joy buzzed.
Oh, don't worry. I didn't want to shake hands. I want your watch. Nice running into you. Let's do it again sometime.
Oh, we will.
What a night! Such an honor! Words fail me! I'm speechless. <laughs> Ah, who am I kidding? When am I ever speechless? And what a thrill to finally see myself on the big screen! Look at that face! It's like, what's he gonna say?
No, co powie?
What's going to come out of that mouth of his?
Powie bum. Siema, Joker.
Sorry to wipe that grin off your face, Joker.
You're not sorry. You're not sorry at all. Come and get me!
Ty. No dobra. To na pierwszy ogień została Harley, tak? Znaczy... No dobra, okej. Co jest?
Ej! Ja się tu ruszać nie mogę, co jest grane, ty? Dobra, już jestem. Okej, możemy już się bić, słuchajcie. Kurde, szkoda, że nie możemy grać na padzie, no. Wielka szkoda. Ten jeszcze żyje. Dobra. Puszczaj panią. O, właśnie. Kasy sobie zbierzemy oczywiście.
One more thing, sir.
Tak, tak, wiem, że można zbudować i właśnie to zrobię. Zbudujemy schodki do nieba.
Excuse me, sir.
<laughs> Ty, pieniążek mój. Ty, a ty co walisz w mój samochód? Tego przygniotło. Okej, tutaj gdzieś jest fioletowa moneta. O, właśnie. I po tej stronie chyba też. O, dokładnie. Dobra. No to idziemy na górę w takim razie, tylko czekajcie. Jeszcze sobie sprawdzę, czy nie ma jeszcze przypadkiem gdzieś fioletowej, bo słuchajcie, fioletowej. Fioletową przegapić? No nieładnie. A czekajcie. A nie, chyba tutaj combo i tak nie ma. Chyba że jest. Nie wiem, nie zauważyłem na początku, jak walczyliśmy. Dobra. No to idziemy. Na górę w takim razie. Harley Quinn. No dobra.
You stay away from Mister J!
Od pana Jay? Jaya z Ninjago, tak? Okej. Ja Jaya z Ninjago bardzo lubię, słuchajcie. Dobra. Sio tam. Znaczy, sio stamtąd. A, na jedynego hita. To mi się podoba. Dobra. Cyk. No dawaj. Pięknie. Okej, no to skaczemy na dół w takim razie. Robimy sobie zapis, tylko nie jest nam potrzebny, no ale żeby otworzyć to, no to trzeba niestety. Słuchajcie, jak byłem mały, to zawsze lubiłem to niszczyć, nie? Zawsze. I teraz też, słuchajcie. Ponieważ ja, słuchajcie, już w tą grę grałem, nie? Znaczy, nie może z polskimi napisami, tylko z, z angielskimi. Dobra. Człowiek zagadka.
Hide and seek. Batman!
Ty, dlaczego nie dałeś nam zagadki? Pani zagadko. Hm. Nie dał nam, słuchajcie, zagadki.
One more thing, sir.
Okej.
Dobra. Skaczemy sobie i teraz... O, nie tak. No i tutaj... Okej, tam sobie ten coś czyta. No to niech sobie czyta, a my popychamy to. A, kamerę włączył, skubaniec. A, jednak mamy combo, no to fajnie, ty. Fajnie, fajnie, że mamy. Dzięki za wybicie okien, chłopcy. Będzie trochę szybciej zebrać ten mini zestaw. Okej, budujemy kostium dla Batmana. Niewidzialny, ze sonarem. O, ze sonarami, o właśnie, a nie ze sonar, ze sonorem. Boże, co ja mam, słuchajcie, dzisiaj ten... Za język, tragedia. Dobra, chodź tutaj, Robin. Pyk. Teraz ty. Dawaj. No, dawaj, na górę. Ty, no ale monetki to byś mógł zebrać, co? Okej.
Pardon me, sir.
No to działamy. X, teraz tutaj będzie... Aha. No i teraz tutaj. No. Dobra, okej.
Oh, you found me!
Jakim cudem to cię zraniło? Powiedz mi, gościu. Dobra. Wyłączymy kamuflaż. <laughs> To tak, słuchajcie, figurki Lego wyglądają, zobaczcie. Kiedy nie mają na sobie żadnego ubrania. <laughs> Nie no. X D. Dobra. Robin, zbuduj. Bo to dla ciebie. I teraz pingwiny będą, słuchajcie, nas atakować. O właśnie. Ja, słuchajcie, nienawidziłem tych pingwinów. Ponieważ, słuchajcie, zawsze z nimi przegrywałem. Zawsze. Tak, wiem. Wiem. Wszystko wiem. Dobra. Dwie twarze. Jak zawsze groźny.
Batman! Am I pleased to see you?
Ej, ale druga twarz powinna być uśmiechnięta, a nie taka ponura. Co nie?
No ale dobra, niech będzie. A ty co tutaj, gościu, chcesz ode mnie? Nie ma mnie tutaj. Dobra, już ci pomagam, Robin. Serio? Pokonali cię? Takie pionki? Dobra, idziemy tam sobie. Zniszczymy te fotele, tak? Są fotele? Słuchajcie, zawsze mnie ciekawiło, co to jest, nie? Zawsze. Dobra, zbuduj to. Super. Wow, ale dostał. Okej.
Pardon me, sir.
Aż cztery serduszka. Wow, gościu, ale sporo. Bardzo dużo serduszek masz. Bardzo. Ty, trafił mnie, skubaniec. No dalej ludzie, wychodzić, bo chcę iść do Jokera. Czyli do najmocarniejszego gościa. Tutaj jest w ogóle gdzieś mini zestaw z tego co pamiętam. O, właśnie. Dobra. No to sobie zrobimy kamuflaż. Bo tutaj te pudełka oczywiście nas zaatakują, jeśli nie użyjemy tego kamuflażu. Ale spokojnie pozwolą nam przejść dalej, więc Joker.
Did you hear the one about the guy who dresses up as a bat? It's got a terrific punchline!
Dobre. Dobra. O, dwa na trzy już. A tam będzie trzy na trzy. Okej. Serio, Joker? No weź się trochę postaraj, co?
Look, I'm on film!
Ta, na filmie jesteś. Super. Złaź stamtąd, Joker. Nie możemy niestety nic mu zrobić. A ty co? Malujesz? <gasps> Podobiznę Jokera. No jak ci nie wstyd, ty. Kolejny. <laughs> Tylko go dotknąłem. Ej, Batman to jest siłacz, ty. Kurde. Dobra, trzeci mini zestaw. No i to obracamy w tą stronę i okej. No to pa, Joker.
Niewygodnie, słuchajcie, mi się gra na tym laptopie, no. Ja, słuchajcie, wszystko na padzie, nie? Robię. Znaczy gram. A teraz muszę, słuchajcie, grać na klawiaturze. Tragedia. No dobra, dostał kopa. I co? I właśnie w tym momencie się kończy gra, nie? Jeśli mamy grę LEGO Batman Demo oczywiście. Wersję demonstra- demonstracyjną. Tak samo jak tutaj, słuchajcie, kończy się nasza pierwsza fabuła. Okej, mamy Batmana, spoko. Robina. Czy jeszcze kogoś? Nie. Dobra, no to monetki, no to oczywiście możemy sobie przewinąć. Ej, jak tu się przewija? Nie można tego przewinąć, ej. Czemu? Nie, no najgorzej to. Dobra, ile? pięćdziesiąt dziewięć. Obywatele w opałach. Aha, uratowany, no tak, dobra, spoko. To uratowaliśmy. Zdobywasz nowy kostium, kostium ze sonarami i akrobatyki. Spoko. Trzy mini zestawy. I co to będzie? To będzie jakiś pojazd, tak? Chociaż w sumie zawsze są pojazdy, nie? W LEGO Batman. Na mini zestawach. No dobra, okej, zobaczymy, co będzie nas czekać w kolejnym odcinku. Hmm, słuchajcie, nie wiem, czy będę robił tą grę na sto procent. Ze względu na to, że jak się tutaj nie da grać na padzie, słuchajcie, no to lipa, nie? To będzie lipa. Żeby tutaj wszystko zrobić na sto procent. Znaczy, ogólnie mini zestawy wam pokażę, chyba. Albo i nie, nie wiem. Zobaczymy jeszcze. No, ej, co jest? Ty. Nie chciała mi się postać ruszyć. Okej. No dobra, to co tutaj będziemy musieli zrobić, żeby dojść do misji? Aha, tutaj coś takiego, tak? No dobra, okej, słuchajcie, to by było już na tyle. Ja bardzo, ale to bardzo wam dziękuję za uwagę. Jeśli oczywiście odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję, komentarz. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć! Żegna się z wami Gacek. <laughs>